Witam wszystkich. Na początek szybkie ogłoszenie. Zdecydowałem się już co do specjalu na tysiąc widzów i chcę, żeby było to Q and A, także zadawajcie w komentarzach swoje pytania. Możecie pisać po kilka. Oczywiście starajcie się unikać tych, na które odpowiadałem poprzednio. Przechodząc do streszczenia, Gotham w świetle lamp gazowych to komiks przedstawiający alternatywną rzeczywistość, w której początki działalności Batmana przypadają na końcówkę dziewiętnastego wieku. Możliwe, że pamiętacie, jak na tym kanale przedstawiałem kiedyś takie, nazwijmy to, mini streszczenie tej historii w ramach filmu o alternatywnych wersjach Batmana. Chociaż jest to jeden z bardziej znanych komiksów o człowieku nietoperzu, to wiele osób nie zdaje sobie sprawy, że istnieje jego kontynuacja osadzona w klimacie steampunku, nazywa się Master of the Future i dzisiaj zajmiemy się właśnie nią. Światło dzienne ujrzała w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym. Tak jak poprzednik jest one-shotem, za fabułę ponownie odpowiada Brian Augustyn, a za rysunki Eduardo Barreto. Akcja zaczyna się około półtora roku po zakończeniu Gotham by Gaslight. Niedawno Bruce Wayne postanowił porzucić bycie Batmanem i skupić się na innych rzeczach, a swój kostium odstawił na stojak w Batcave. Widzimy go, jak razem ze znajomym ogląda pojedynki na ringu, aby zapewnić sobie nieco wrażeń. Teddy, widząc, że zawodnik wciąż wygrywa, podejrzewa, że walki są ustawione, a wtedy bookmacher zachęca go, aby sam wyszedł na ring i zmierzył się ze zwycięzcą. Teddy nie jest tym zbytnio zainteresowany, ale wyzwanie postanawia podjąć Bruce, który ku zaskoczeniu publiczności bez większych problemów wygrywa walkę. Kiedy wraca do domu, mówi do swojego towarzysza, że nauczył się różnych sztuczek podczas młodzieńczych podróży i proponuje przekazanie zarobionych na walce pieniędzy na fundusz dla sierot jego narzeczonej Julie Madison. Jeśli mowa o niej, to rozmawia właśnie ze swoją przyjaciółką i wspomina przy niej, jak trzy miesiące temu podczas nocnej przechadzki napadło ją kilku oprychów, ale na miejscu pojawił się Batman, który szybko się z nimi rozprawił i zrobił na niej ogromne wrażenie swoją prezencją, gracją i precyzją. Rozmawiająca z nią kobieta zastanawia się, czy człowiek nietoperz nie jest jakimś potwornym wampirem, a Julie zapewnia ją, że jest to człowiek i że Gotham go potrzebuje, ale niestety w ostatnim czasie zniknął. Nad odejściem Batmana ubolewa również Gordon, rozmyśla o tym, jak człowiek nietoperz rozwiązał sprawę Kuby Rozpruwacza. Z jego myśli dowiadujemy się również, że został komisarzem policji, natomiast Tolliver, który był na tym stanowisku wcześniej, jest aktualnie burmistrzem miasta, a także, że w Gotham mają się odbyć niedługo światowe targi poświęcone nowym technologiom i odkryciom, które burmistrz organizuje z okazji zbliżającego się wejścia w dwudziesty wiek. Późnym wieczorem Bruce i Alfred rozmawiają o Batmanie, a milioner przyznaje, że po tym jak dopadł mordercę swoich rodziców, poczuł, że zostali oni pomszczeni i zaczął tracić motywację do bycia nietoperzem.
Następnego dnia ma miejsce spotkanie Rady Miasta, w skład której wchodzi również Bruce, i zebrani ludzie dyskutują o zbliżających się targach. Nagle dysputy zostają przerwane przez osobliwego człowieka, który wywołując u Rady duże zdziwienie wszedł przez okno, podczas gdy znajdują się na dziewiątym piętrze. Krytykuje on ich wizję przyszłości oraz zarzuca im, że ich technologia zatruwa i niszczy środowisko. Przedstawia się jako Aleksander Leroy, obwieszcza się panem przyszłości i oznajmia, że chce być uczyniony mistrzem ich wystawy oraz władcą miasta Gotham, a jeśli go zignorują, zostanie ono przez niego spalone. Burmistrz rozkazuje go schwytać, ale Aleksander opuszcza budynek i tajemniczo znika. Tolliver nie traktuje go zbyt poważnie, uznaje go za niegroźnego szaleńca i nie zamierza zmieniać swoich planów ze względu na jego groźby. Nieco później w restauracji Wayne opowiada Madison o całym zajściu i sam do końca nie wie, co ma myśleć o groźbach Leroya. Julie oznajmia, że Batman mógłby sobie z nim poradzić, a Bruce odpiera, że ma ona obsesję na punkcie człowieka nietoperza i gdyby nie znał jej lepiej, podejrzewałby ją o romantyczne zauroczenie. Odpowiada, że kocha jedynie swojego narzeczonego, a zainteresowanie Batmanem jest bardziej socjologiczne. W nocy Leroy spotyka się z tajemniczą osobą, która pomaga mu w jego działaniach i niedługo ma mu dostarczyć soczewki słoneczne, które chce wykorzystać w pewnej konstrukcji. Pyta go, dlaczego to wszystko robi, a on odpowiada, że chce zawrócić ze złej drogi ludzkość, która poświęca wszystko w imię technologii, po czym wyskakuje przez okno i wchodzi do swojego statku powietrznego. Miesiąc później burmistrz pokazuje osobom z rady teren, na którym ma odbyć się wystawa oraz uznaje, że miał rację co do samozwańczego pana przyszłości, ponieważ minęło sporo czasu, a on nie daje o sobie znać. Nagle spostrzega dziwnie wyglądającą maszynę jadącą prosto na niego. Okazuje się, że jest to zautomatyzowany karabin, który otwiera ogień. Bruce rzuca się na burmistrza, aby go uratować, po czym niszczy maszynę, trafiając w nią metalową rurą. W środku zostaje znaleziony liścik od Leroya, oznajmiający, że został zignorowany i miasto spłonie. Mimo całego zajścia, w lekceważącej postawie burmistrza wobec niego niewiele się zmienia, postanawia jedynie wzmocnić ochronę policyjną. Komisarz Gordon uważa, że policja nie pomoże i właśnie w takiej sytuacji potrzebny jest Batman. Wayne, pod wpływem ostatnich wydarzeń oraz słów ludzi z jego otoczenia, dochodzi do wniosku, że Batman wciąż jest potrzebny, więc postanawia zejść do jaskini pod swoją posiadłością oraz ku zaniepokojeniu Alfreda znów założyć kostium. Wkrótce nadchodzi dzień otwarcia wystawy. Podczas szykowania się Tollivera znienacka wpada do niego Aleksander, zabija jego lokaja oraz porywa go na swój statek. Przechwala się jego wnętrzem oraz przedstawia swojego przyjaciela Antonio, będącego mechanicznym robotem. Lecą na trwające właśnie targi, a na nich mamy ciekawy easter egg.
W tłumie pojawia się twórca żarówki Thomas Edison, mówiący o swoim niesamowitym wynalazku, który wkrótce ma zastąpić lampy gazowe. Wracając do głównego wilana, na oczach burmistrza postanawia odbezpieczyć maszynę, nad którą ostatnio pracował, skupiającą światło słońca w śmiercionośny promień. Batman, widząc latający obiekt, nie będący częścią wystawy, spodziewa się kłopotów i słusznie, bo Leroy podpala jeden z budynków. Tolliver błaga go, aby przestał, a jego porywacz postanawia wyrzucić go na zewnątrz, co kończy się dla niego śmiercią. Protagonista chce dostać się na statek, używając lotni znajdującej się na wystawie, a wtedy odnajduje go Alfred i wręcza kufer ze znajdującym się w środku przebraniem. Pożar rozprzestrzenia się na znajdujące się nieopodal gotamskie slumsy, gdzie nadciąga straż pożarna oraz kierowana przez Gordona policja. W ten czas na targach Julie Madison zauważa małą dziewczynkę w płonącym budynku i biegnie ją uratować. Miejsce zaczyna się walić, ale w ostatniej chwili obydwie zostają ocalone przez Batmana. Kobieta chce mu podziękować, ale on jej przerywa, uzasadniając, że musi jak najszybciej powstrzymać sprawcę pożaru. Wspina się na wysoką konstrukcję i wykorzystuje gorące powietrze z pożaru, aby lecieć na lotni. Widząc Batmana, złoczyńca stwierdza, że czas się zmywać, jednak Gackowi udaje się chwycić wystającą drabinę i wejść na pokład. Aleksander na jego widok atakuje szpadą, a nietoperz powala go, rzucając w niego globusem. Przewracając się, niszczy swojego robota, co sprawia, że jeszcze bardziej chce zabić Batmana. Bruce chwyta za szpadę, która jest blisko niego, i obaj kontynuują walkę. Ekoterrorysta przenosi potyczkę w wyższe partie swojego pojazdu, podczas gdy jest ona kontynuowana, statek zaczyna być bliski wybuchu z powodu uszkodzeń w panelu kontrolnym, a także przez brak czuwającego nad nim robota. Pojedynek wciąż trwa i nagle Batman zaczyna czuć silne wibracje latającej maszyny, ponagla swojego przeciwnika, aby jak najszybciej ją opuścił, ponieważ za moment może wybuchnąć, ale on uznaje, że to sztuczka, którą Gacek chce go pokonać. Widzi, a także słyszy, że instalacja gazowa jest poważnie uszkodzona i wciąż krzyczy, że muszą się stąd wynosić. Opuszcza statek, a Aleksander niezmiennie ignoruje jego ostrzeżenia, co kosztuje go życie, bo pojazd eksploduje i wpada do wody. Batmanowi udaje się przeżyć dzięki temu, że wcześniej wyskoczył na zewnątrz, a pożar targów i slumsów zostaje wkrótce ugaszony przez strażaków. Kiedy jest po wszystkim, zamaskowany bohater ma podejrzenie, że rozprzestrzenianie się ognia na slumsy nie było przypadkowe, wszczyna małe śledztwo, które naprowadza go na wspólnika Aleksandra, jest nim członek Rady Miasta Franklin Claypool, będący potajemnie właścicielem tamtych nieruchomości. Potajemnie je kupił i chciał odsprzedać miastu, po tym jak jego program ich odnowy zostanie zatwierdzony przez burmistrza, Ale kiedy Tolliver przeznaczył pieniądze na wystawę zamiast odnowę slumsów, zdecydował się współpracować ze złoczyńcą, żeby je zniszczył, aby on mógł w ten sposób zarobić na ubezpieczeniu. Po krótkim przesłuchaniu do pomieszczenia wchodzi komisarz Gordon, który najwyraźniej chce go aresztować. Następnego dnia główny bohater spotyka się ze swoją drugą połową. Podczas rozmowy o ostatnich wydarzeniach kobieta wyjawia, że Batman uratował ją kolejny raz i wie, kim on jest, ponieważ podczas ostatniego spotkania przyjrzała się jego oczom, rozpoznając swojego ukochanego. Bruce pyta, co zamierza dalej robić, skoro o tym wie. Julie przypomina, że ma bardzo pozytywną opinię na temat działalności nietoperza, uważa, że jest potrzebny w Gotham i będzie go wspierać, kochać oraz zachęcać do dalszej działalności, bez względu na to, co się wydarzy. Obydwaj się całują i niedługo później widzimy jej ukochanego w trakcie nocnego patrolu. I to by było na tyle w dzisiejszym filmie. Dziękuję za uwagę wszystkim, którzy dotrwali do końca. Jeśli chcecie, piszcie, jak wam się podobała historia. Przypominam też o zadawaniu pytań. No i cześć!